Ananas. Jeszcze od czasów Mieszka lub Sasa zawzięliśmy się na ananasa. Jak ktoś coś komuś naskarżył na nas, mówimy o nim. Oto ananas. Czemuż do diabła, niech mi kto powie, tak dokuczamy ananasowi. Czemu życzliwych słów kilku w prasie nikt nie zamieści o ananasie? Zdrowiej by było zamiast półbasem na deser raczyć się ananasem. Ba, ale nasze pola i lasy bardzo ubogie są w ananasy. Chociaż, jak mówią sceny z arrasów, ongiś kmieć zbierał plon z ananasów. Pastewnych lepiej się krowy pasą, powiadał, dzięki tym ananasom. I sam dokarmiał się z potomkami, z braku kawioru ananasami. Aż po zbyt intensywnych wypasach nawet ślad zginął po ananasach. W związku z czym docent Dionizy Panas rzekł, iż nekle kusubi ananas. Pozostał tylko obraz Picassa, nazywany Anna je ananasa, rejestrowany też błędnie czasem pod hasłem Anna je ananasem. Drodzy słuchacze, tak coś mi zda się, że czas zawołać: wróć, ananasie! Wśród pól pszenicznych zostawmy pasy, gdzie będą mogły róść ananasy, ponieważ mnóstwo różnych frykasów można sporządzić z tych ananasów. Poddać fermentom, zacierom, kwasom i wódkę dzięki mieć ananasom. A taki okrzyk, pomyślcie sami. Proszę, schabowy z ananasami. Gadałem tutaj we wszystkich czasach, pardon, przypadkach, o ananasach, lecz stąd pociecha nieduża dla nas. Nie chce się w Polsce przyjąć ananas, choć zaproszenia zewsząd się sypią. Ananas na nas tylko się wypiął. W związku z wypięciem owym w ogóle skreślam faceta. Bydę żarł grule.